Słuchajcie widzowie, Valve zrobi w końcu coś nowego, jakieś naklejki z tłem? No właśnie, wydaje mi się, że do trzech razy sztuka, wiecie, jak Paryż nie przemówił, no bo Paryż jednak był bardzo dochodowy, jeżeli chodzi o sprzedaż. Jak w zasadzie Kopenhagen nie przemówiła, która już nie była aż tak bardzo jak Paryż, ale nie była aż taka zła, tak chyba Szanghaj, Szanghaj będzie dobiciem tego wszystkiego. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to praktycznie się nie sprzedaje. Jak zaobserwujecie sobie liczby tych kapsułek, no to z początku moglibyście jeszcze je argumentować, słuchaj Bob, o właśnie, tak jak tu dostałem powiadomienie, słuchaj, generalnie się nie sprzedały ze względu na to, że był początek promocji. No dobra, jasne, kupowałem takie tłumaczenie, ale jak zobaczymy sobie teraz, że promocja trwa od piętnastego stycznia, czyli już ponad trzydzieści pięć dni, no tak sobie zaczniemy zaraz zadawać pytanie, aha, trzydzieści pięć dni już promocja, a te liczby w zasadzie się jakkolwiek dużo nie zwiększają. No to panie i panowie, tak szczerze, co nie? Jeżeli liczby się tak dużo nie zwiększają, no to Valve będzie miało problem ze względu na to, że nie sprzeda tego dużo. Ja już pomijam, że wchodząc sobie na Twittera jesteśmy w stanie zaobserwować, że nie tą kartę otworzyłem, ale jesteśmy w stanie zaobserwować pełno naklejek, pełno konceptów naklejek z tłem, które według mnie są genialne. Tak szczerze, takie naklejki, które zostały przedstawione, no przecież zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda bardzo, ale bardzo ładnie, no nie, nie oszukując się, jest to dużo fajniejsze niż to, co dostaliśmy na niczym innym jak Kopenhadze, jak i Szanghaju. Przynajmniej według mnie, jak i w zasadzie Paryżu. Trzyma to fajnie kolor, fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o efekt holo, fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o papier i jest w końcu czymś nowym, a nie to samo powtarzane w zasadzie, no nie powiem już co, co nie? Dajcie w sumie znać, co wy o tym sądzicie, jak wy to oceniacie, czy według was rzeczywiście Valve będzie zmuszony do wprowadzenia jakichś nowości, jeżeli chodzi o naklejki. Od razu uprzedzając pytania, no, czy opłaca się w to inwestować? Osobiście bym jeszcze poczekał, osobiście bym jeszcze poczekał, jeżeli chodzi o ten, tą promocję w zasadzie. I jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie w sumie wbić na Discorda, gdzie macie nic innego jak event promocyjny. I jedyne, co musicie tutaj zrobić, to strzelić dokładną ilość dni promocji, którą w zasadzie Szanghaj będzie trwał i możecie wygrać dwadzieścia P S F card, tak jak to było ostatnio. Przy okazji macie konkursik na dwadzieścia P S F card dla chcącego nic trudnego, wystarczy zostawić komentarze, wyniki za dwadzieścia jeden godzin, za dwadzieścia jeden konkursów, za dwadzieścia jeden godzin. No i oczywiście możecie wesprzeć ten kanał, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. Przy okazji zapraszam widzowie na C S Float z mojego reflinka, który macie przy piątym komentarzu, jak i w zasadzie w opisie, gdzie możecie sobie kupić, jak i sprzedać, jak i wymienić własne skiny. Prowizja dwa procent, więc jest naprawdę fajna. Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to troszeczkę więcej i końcowo nie wchodzi tak fajnie, jakbyście sobie sprzedali, wzięli jakiś inny przedmiot lub też po prostu sprzedali. No bo jest jak jest, co nie? A, no i chciałem oczywiście podziękować wspierającym Sowa, dzięki Davis, dzięki Blaze, dzięki Wąż oraz wszystkim pozostałym, którzy wspierają mnie już od jakiegoś czasu. Dzięki panowie, bez was by mnie tutaj dzisiaj nie było. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się widzowie, no i cześć.